Najwyraźniej mi ostatnio nie wystarczy bólu, więc postanowiłem sobie zadać więcej bólu, grając w Dark Soulsa. I pamiętam, gdzie umarłem. A pamiętam już, gdzie umarłem. Hello, mister. Goodbye. You die now. Okay. I go have fun now. Dogo! <laughs> Leżeć. I am Batman. O, wow. Ma pan dużo HP. Nie trafiłeś. Okej. Okay. <gasps> A, nie mogę. A, 32. Troszeczkę mi brakuje. Oj, pozwól, że cię przytulę. O, widzę, że cię nikt nie kochał tak samo jak mnie. No cóż, panie straszliwy potworze, ja chcę tylko swoje dusze. Hej, możesz się aktywować, będzie zabawnie. Okej, dzięki. Aktywowałeś się? Oj! Okej. A, już wykorzystałem wszystkie swoje 5 bomb. No ups. Glup. Halo? Serio, on przeżył. A, temat przeżycia. Dobra. Nie chcę mieć nic wspólnego z... Czy ty mnie gonisz? <gasps> Może ci uda się ciebie zgliczować. Chodź tu. Fight me, coward. O, i co, nie użyjesz żadnego kombosa na mnie? <gasps> Jesteś poza strefą grania. O, nie, nie, nie jesteś. Uderz go. Raz. You. Me. Fight. Yes? We fight. O, właśnie się skapłem, że te psy inaczej wyglądają. Nie myślałem, że mają różne skiny. <laughs> Oj! Oj! Przez ścianę niuniu. Nie podoba mi się. Nie, przez ścianę niuniu. Au! Motherfucker. Okej. Okej. Okej, co jest, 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 co jest. Mhm. Nienawidzę psów w tej grach. Hoj. <laughs> Ah, yes, I kick you! O, mieliśmy ten sam plan. Great minds think alike. Jeżeli można mi przyznać jedną rzecz w tym życiu, to to, że nie potrafię odpuścić, więc najpewniej stracę tę duszę i wtedy albo monitor, albo cały komputer wyrzucę przez okno. Nie trafiłeś! Hoja! Ha! Przestraszyłem cię. Ta. To już widzisz, nie masz armoru. A takie coś jak stagger w tej grze nie istnieje. Okej. Cóż, jestem człowiekiem znanym z tego, że nigdy nie odpuszczam, aż do momentu, kiedy muszę.
Okej. Mhm, nie, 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 nie spędzę tutaj całego odcinka, nie ma szans. Okej, we go down now. Ooh, item. I love item. What is it? O fuck, pamiętam, co trzeba zrobić. Nie, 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 nie budzik. W sumie celowałem w cywila, a policjanta niechcący strzeliłem. Jak miło pamiętać rzeczy, bo się już grało w tę grę paręnaście razy. O fuck. Oj! Jest zakaz blokowania w tych części miasta. Początek gry jeszcze pamiętam i późniejsze tereny już są troszeczkę... Dzięki, kamera. U, lornetka, a... Clickbait. Super. <laughs> Wystarczy. Opuszczonego ciała. Jeżeli w ciele jest dusza, to wątpię, żeby ciało było opuszczone. Tylko taki by the way. Okej, czy bez swojego chłopaka nikt nie potrafi w tym świecie walczyć? Wszyscy potrzebują backupa? Mr. Dragon. Okej. Ej, zgadnij co, umrzesz od Mr. Dragona. A przynajmniej tak mi się wydaje. O, uciekaj, uciekaj. Daleko nie zabiegniesz. Żebyś mógł tutaj, dziękuję. Nie pamiętam, jak bardzo daleko to leci. O, dzięki, że mi powiedziałeś. Ups. Okej, pa, pa. A! Tylko pół HP zabiera, ha? A, i sprawia, że się nie możesz podnieść ponownie. Okej. No cóż, zobaczymy, czy mi się uda przebiec. Okej. Witamy na Podlaskim. Czy to będzie zły pomysł? O, no cóż. Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Ha! I hit you. Pup. Pup. Ha! I kick you. Dobra, chodź tu. Jesteś brzydki. Nie chciałem ci tego mówić, ale ktoś musiał powiedzieć. Nawet matka ci nie kocha. Masz zakrwawione kolano, powinieneś pójść z tym do doktora. Do doktora Maczugi. A do wytrzymałości, a no tak, chciałem mieć podniesiony equip load. A no tak, te cały ekwipunek, którego nie mam. Wolę, żeby był podniesiony na wszelki wypadek. Oj! Musimy to szybko zakończyć, zanim ten drugi przyjdzie.
A, okej. Wow, i patrzcie to. W odcinku Wiewióra przeszliśmy więcej niż 2 metry. A, trzeba podróżować w tej grze, żeby level upować. Nie można. Kurde. Grałem chwilę w jedynkę i zapomniałem, że trzeba podróżować do tego Tentegesa. Okej, na kolejnym poziomie niżej mamy człowieka z wielką halbardą. I, A, I, O, O, O. Czy ty nie rzucałeś czymś do mnie? Przebiegnę. Hej. Jak tam w ogóle u was? Jak się tam bawicie w sekcji komentarzy i tak dalej? Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku u was. Oj. Mam nadzieję, że się dobrze bawicie itp. Itd. A, nie pozwolę ci się zamienić. Wiem, że mogę dostać odłamek tytanitu, ale... Prawie. A teraz pytanie, bo to się dowiedziałem w sumie o tym niedawno. Okej. Wow, i to było bliskie. Okej, no to już dosłownie przeze mnie przeleciało. Thank you i minuty. Pff. Nie jestem pewien, czy on jest najlepszym snajperem na świecie, czy Nie umarłem. Co, jestem szalony w takim razie, tutaj nie można doskoczyć? Można! I tutaj nie ma itemu? No cóż, można się przynajmniej zakraść na nich. Ha! Surprise! I live. Dobrze, na dole ból. W prawo więcej bólu chyba. Więc wybieram więcej bólu. Hej. Jakieś to nie wiadomo ważne. Czy jeszcze jeden nie powinien wyskoczyć na mnie? Nie. Oj! O, hej. A wy jesteście cieniasy. Idę po swoje ringi. Żeby zagrać w Elden Ringa. W Elden Ringa też dawno nie grałem. A, tutaj nie jest. Dobra, myślałem, że to... Dobra. Tutaj się chyba dostawało miecz, który w sumie... A, tak, ma lepszy damage i ogólnie jest chyba szybszy. Tak, a zapomniałem, że wszystkie te specjalne rzeczy mają przecież specjalne te gesty. Kompletnie o tym zapomniałem. Że mają te specjalne umiejętności w tej części. Gra pewnie w którymś momencie mi to powiedziała lub chciała powiedzieć, a ja jak zwykle ignoruję. Och, well. <gasps> Czyżby to było 100%? A nie, fizyczne 100%. <gasps> Mamy dobrą tarczę. Jak się nie... Dobra, nie pamiętam tego powiedzenia polskiego, okej? Ja tyle jednakowo mam Ale po polsku nie potrafię gadać. Czy ktoś ze mną chce walczyć? Szukam chętnych do walki. Czyżby ktoś chciał ze mną zawalczyć? Czy ty za mną zawalczysz? No chodź, zawalcz ze mną. Na tych schodach. No chodź. Czy nie potrafisz używać schodów?
Ta, nie chcę... Nie... Au! Miałem ci powiedzieć, że nie chcę ci rujnować snów, ale to ty zrujnowałeś mój. Ugly. Ugly. Kawałek gry. A, i mamy klucz do celi. Dobra, czyli uwolnimy naszego ulubionego przyjaciela. Oj! Ugly. You are ugly. Ta, cóż, nie wiem, czy wiesz, ale mnie nie możesz walnąć, więc... Właśnie się skapłem, że jestem cały czarny. W Bloodborne wiem, że dodawali ten efekt, że się po prostu krwią ten, ale to chyba nie jest krew. No cóż. Nie mogę się doczekać, aż zostanę anulowany na YouTubie za to, że robię blackface. Tak, jesteśmy oboje na służbie, jesteśmy dwoma... Two soldiers 5 feet apart because they are not gay. Hey. Okej. Okej. Mam bardzo złe wieści. On chyba po tej drabinie może zjechać na dół. A jeżeli by to nie było na tyle złe, tutaj jest przynajmniej dwóch, jeżeli nie trzech wrogów na dole. Pierwsza sprawa, zanim pójdziemy dalej, bo ten nożyk pewnie będzie naszym ulubionym ostrzem przez jakiś czas. A, odłamek tytanium. Dobra, możemy sobie zrobić dwie rzeczy. No, to jest strasznie late game weapon. Łuku nie. W sumie tarczę, ale co ta tarcza w sumie wtedy zrobi? Przecież ona wtedy nie blokuje więcej. Stabilność poprawia. Nie, dzięki. Teraz mamy broń, która... Broń. No, nie najgorszą broń i mamy coś, co blokuje. Jej! I dosłownie od niczego więcej. Nic więcej nie zamierzasz robić. Tego nie będę potrzebował. Pąków nigdy nie używam. Nigdy. A, użyj tego przed walką. Nie, nie użyję tego ani przed, ani w ciągu walki. Nie. A, możesz wziąć moje spodnie pewnie, czemu nie? Oddaję wszystko za darmo. Czy tutaj, tak przy okazji, ktoś nie jest? Jeszcze jedna sprawa przed zakończeniem odcinka. Tak, ty się zjawiasz i mi dajesz rzeczy. Dzięki.